Witamy bardzo serdecznie na kanale.
Weld Maniacy! Dzisiaj prezentujemy tę oto maszynę. Jest to
Zakupiona świeżo Optimum OptiDrill B20. Prezentuje się następująco. Za chwilę przejdziemy do testów, ale na razie krótko opisz.
no co, no tradycyjna wiertarka stołowa, tak. Mamy zakres obrotów dosyć duży, bo aż od 200 do aż 2200, także mamy mobilność pracy. No co, regulacja, uchwyt tradycyjny, nie? Od 0 do 16, także można powiedzieć, że wszystko to, co trzeba, takie podstawy wiercimy, a jeżeli po prostu trzeba nam coś ekstra, można jeszcze dokupić po prostu większe futerko, odpowiednie do po prostu narzędzi innych. Przełożenia mamy wszystko, po prostu odchylamy i przekładamy paski odpowiednio do tematu.
Może zobaczymy, jak to wygląda.
Zaobserwujemy. Proszę tam rączki wyciągnąć.
O, takie mamy przełożenia.
Dokładnie. No co, tradycyjnie regulacja wysokości, góra, dół, tak. Tu mamy blokadę. No i po prostu jedziemy. Kurwa, nie jedziemy.
Możesz odkręcić.
A, myślałem, że tylko takie ściskające.
Trzeba odkręcić dobrze i teraz możesz jechać.
No i teraz po prostu jedziemy. Jeszcze nie posmarowane, bo nowa maszyna, także dosyć ciężko chodzi. Na razie my tylko jeden otwór wykonali, także no musicie nam wybaczyć, że jeszcze maszyny po prostu nie znamy.
Tak.
Ale wydaje się nam, że jako po prostu marka niemiecka, na której często pracujemy gdzieś w pracy za granicą, zawsze dobrze się sprawdzała, więc
To jest na pierwszym miejscu na każdym zakładzie takim, może nie profesjonalnym, ale takim, żeby coś się dało zrobić.
myślę, że na pewno ta wiertarka no, nie jest wstydem. Cena takiego sprzętu jest różnie, tak? W granicach 2000, jak to trafi, tak? Także no troszkę kosztuje, ale myślimy, że na pewno będzie warta tych pieniędzy i będzie nam dobrze służyła, tak?
Ale robi robotę. Dobra, coś o BHP, no to jeśli tego nie załączymy w ten sposób, to maszyna się nie włączy. Może zaprezentujemy. O, przy otwartym nie włącza się maszyna.
Także też mamy tutaj bezpieczeństwo.
Musimy zamknąć i wtedy się
Sprawdźmy, czy z paskami jest to samo. Ja żeś to otwierał tu?
trzeba mocniej.
Aha. Dobra, i spróbuj teraz uruchomić. Jak widzicie, to samo, jeżeli główna pokrywa.
Trzeba zamknąć i wtedy już chodzi. No. Dobra, no może przejdźmy do wiercenia. Mamy wiertło ósemkę. Założymy sobie, zejdziemy sobie w dół, tylko weź tam odkręć.
Trzeba posmarować.
No ewidentnie jakieś, nie wiem, tawot albo coś, bo musicie nam wybaczyć po prostu, no ale no tak jak mówię, no.
Nowa maszyna, jeszcze nie obczajona w 100%.
No pół godziny temu została dopiero złożona, tak naprawdę wyciągnięta z kartonu, także...
Co mi się tu dzieje? Tak, tu mamy imadełko.
Dobra, dokręcę to.
Stawimy w ten sposób. I po prostu.
No i też bym tutaj chciał zaakcentować, że imadełko nie jest oryginalne od zestawu. No my kupili zestaw po prostu bez imadełka, także imadełko jest od innego sprzętu. Dobra, przechodzimy teraz do testu praktycznego. Proszę pamiętać, że taki sprzęt używamy bez rękawiczek ochronnych, tak jest na każdym warsztacie i po prostu BHP się o to, bo już nie jednemu rękawiczka się po prostu wkręciła, tak?
Takie są przepisy BHP ogólnie.
Ale okulary jak najbardziej. Załączamy maszynę. Było wyciągnięte. I próbujemy ze strony praktycznej, jak to będzie wyglądać. Oczywiście smarowanie i lecimy z tematem. Jak widzieliście, podczas wiercenia nie było najmniejszych problemów, maszyna szła płynnie, nie zwalniała, nie przyspieszała, nie było żadnych szarpnięć, po prostu płynna robota, także
Trzeba zaznaczyć, że też używamy dobrych wierteł i w zasadzie no to by było na tyle już.
tak, także no, pytacie nas o sprzęt, także po prostu pojawiło się to w rodzinie, że się tak wyrażę, także no, kolejny sprzęt.
Jest, opisujemy po prostu, nagrywamy, żebyście byli z nami na bieżąco.
Jeżeli po prostu będziecie chcieli oglądać takie filmy z naszych nowych sprzętów, zostawcie to odpowiedni komentarz, a my po prostu na bieżąco to, co będziemy kupować, będziemy starać się po prostu pokazywać. I to wszystko w tym odcinku, także...
Subskrybuj, lajkuj, komentuj. Najważniejszy komentarz i like.
A najlepiej udostępnij.
<laughs>
Siemanko.
Siemanko.